Długi majowy weekend był ostatnią okazją do wypoczynku dla tegorocznych maturzystów, a dla tych, którzy narobili sobie zaległości, ostatnią okazją, by powtórzyć sobie choć część materiału. W poniedziałek 310 tysięcy uczniów w całej Polsce przystąpiło do egzaminu dojrzałości. Jak zawsze na początek maturzyści musieli zmierzyć się z pisemnym egzaminem z języka polskiego. Jest wtorek, piąty dzień maja. Fabian Miszkiel, witam i zapraszam na najświeższe wiadomości z regionu. Powiemy też o ostatniej sesji Rady Miasta. Zapadły ważne decyzje dla handlowców, osób bezrobotnych i korzystających z nyskiego MZK. Powiemy również o zabójczej grze. W nyskiej bibliotece w piątek rozpoczną się poszukiwania śladów zbrodni. W poniedziałek w szkołach ponadgimnazjalnych w całej Polsce rozpoczęły się matury. Na Opolszczyźnie do egzaminu dojrzałości przystąpiło ponad 4000 absolwentów liceów ogólnokształcących, którzy muszą zmierzyć się z maturą w nowej formule. My wybraliśmy się z kamerą do nyskiego Karolinum, gdzie postanowiliśmy sprawdzić, jak maturalny maraton rozpoczęli tegoroczni abiturenci.
Jeszcze niedawno wszyscy licealiści bawili się na studniówkach i nikt nie myślał o nauce. Niestety poloneza czas skończyć, a zacząć maturalny maraton.
Rozpoczęły się matury w formule 2015, ale również zdają jeszcze, podwyższając wynik, uczniowie z poprzedniej edycji egzaminu maturalnego. Do egzaminu maturalnego w naszej szkole przystąpiło dzisiaj 183 tegorocznych abiturientów.
Matura Anno Domini 2015 to spore zmiany w stosunku do egzaminów w poprzednich latach.
W nowej maturze odeszli od standardów egzaminacyjnych. Nowa matura oparta jest o wymagania ogólne i szczegółowe i związana jest ściśle z podstawą programową. Stara matura była oparta o podstawę programową i o standardy wymagań egzaminacyjnych. Pisemna część zmieniona została, jeżeli chodzi o samą organizację, bo oprócz polskiego, angielskiego i matematyki w zakresie podstawowym doszedł obowiązkowo przedmiot nauczany w zakresie rozszerzonym lub nienauczany, ale uczeń musi go zdawać, musi do niego podejść, żeby Zaliczył egzamin maturalny, musi mieć 30% z podstawowego, zarówno ustnego, jak i pisemnego, polskiego, matematyki i języka obcego. Oczywiście z matematyki jest tylko pisemna, a obcy i język polski jest pisemny i ustny. Natomiast musi wybrać jeden przedmiot dodatkowy, który musi zdawać na poziomie rozszerzonym, ale wynik z tego egzaminu rozszerzonego nie wpływa na zdawalność egzaminu maturalnego.
Do przygotowań do egzaminu dojrzałości można podejść na wiele sposobów.
Przygotowania. Jeżeli chodzi o język polski, no to tydzień wcześniej zacząłem powtarzać wszystkie lektury mniej więcej, oglądać filmy i też streszczenia czytać.
Można też mieć nadzieję, że pomoże opatrzność. Albo liczyć na własny spryt i zaradność.
Opisz sytuację Francji, tak?
Tak.
Mhm. Nie Węgier.
No nie, no, Francji.
Francji, dobrze. Nie, bo dlaczego pytam? Bo ja mogę mówić o wszystkim. Mogę mówić o Węgrzech, mogę mówić o Francji, mogę mówić o Węgrzech.
Matury jak zawsze rozpoczął egzamin z języka polskiego. My postanowiliśmy sprawdzić, jak pierwszego dnia poszło licealistom z Nyskiego Karolinum. Większość nie ukrywała radości z tego, że na egzaminie pojawiła się lalka Bolesława Prusa.
Była lalka, były dwa teksty ze zrozumieniem takie nawet w miarę proste. Wydaje mi się, że jakoś to będzie dobrze. Mam nadzieję na jakiś w miarę dobry wynik.
Ja uważam, że matura była specyficzna, była typowo na myślenie. Cieszę się, że była lalka, bo lalka jest dosyć prosta. No, jestem zadowolona z mojej matury. Mam nadzieję, że poszło dobrze.
Czytania ze zrozumieniem były ogólnie proste, jednak pytania do nich były trochę niejednoznaczne moim zdaniem i nie jestem pewna, czy udzieliłam dobrej odpowiedzi, czy nie, więc wszystko się jeszcze okaże, ale jestem zadowolona, że była lalka, bo akurat lalkę powtarzałam, także...
Na wypracowaniu była lalka i tematy o wolnej woli oraz sile, która kieruje losami człowieka. Tak więc dało się w sumie napisać dość sporo. Sporo przykładów było do użycia, tak więc chyba nie pójdzie najgorzej.
Dziś maturzyści mierzyli się z matematyką, jutro czeka ich sprawdzian z języka obcego. Egzaminy maturalne potrwają do 29 maja. Ich wyniki będą znane 30 czerwca.
Spore zmiany czekają miejską infrastrukturę, jeśli chodzi o handel i komunikację. Radni uchwalili podwyższone opłaty dla targowiska przy ulicy Asnyka i plan zintegrowanego rozwoju publicznego transportu dla gminy Nysa. To jedne z ważniejszych uchwał podjętych przez gminnych radnych podczas ostatniej sesji. Jednym z najważniejszych i najbardziej dyskusyjnych punktów obrad ostatniej sesji Rady Miejskiej było podwyższenie opłat targowych dla kupców z targowiska grodkowskiego. Burmistrz miasta, który wystąpił z pomysłem, argumentuje, że to sposób na uratowanie miejskiego targowiska cierpiącego z powodu nierównej konkurencji kupców handlujących wzdłuż ulicy Asnyka. Ci mają odbierać klientów targowisku miejskiemu.
Jestem też po to burmistrzem, żeby pomagać mieszkańcom i przedsiębiorcom z naszego miasta. Miałem kontakt kilkukrotny z kupcami z targowiska miejskiego, znam ich bolączki, wiem, że dają z siebie wszystko, ale też potrzebują wsparcia miasta. Targowisko w związku z tą konkurencją, która Się pojawiła, ma coraz mniej klientów. Targowisko miejskie za chwilę umrze, mówiąc tak kolokwialnie, ale tego nie można dopuścić. Tam jest, no, z tego targowiska żyje kilkaset osób. To jest wartość nadrzędna. Naszych kupców, kupców nyskich trzeba nie tyle ratować, ale trzeba im bardzo mocno pomóc.
A tą pomocą ma być wzrost stawek na targu grodkowskim. Jego skala jest, można śmiało powiedzieć, ogromna, bo opłata rośnie z dotychczasowych 2 zł za metr do 50. To 25-krotnie więcej niż kupcy płacą teraz i w praktyce oznacza to likwidację grodkowskiego targowiska, bo niewielu, jeśli nie nikt z kupców będzie w stanie taką opłatę uiścić.
To są stawki racjonalne, które spowodują, że skoncentrujemy handel oparty o targ w jednym miejscu, a myślę, że każdy chciałby mieć kompleksową usługę, kompleksowy dostęp do towarów, do kupców w jednym miejscu. To jest i bezpieczne, i lepsze, i myślę bardziej wpływa na wizerunek miasta.
Bo jednocześnie odświeżone zostanie targowisko miejskie. Magistrat chce tam postawić zaplecze sanitarne i utworzyć nowe miejsca parkingowe. W ciągu czteromiesięcznego okresu ochronnego, po którym zostaną wprowadzone nowe stawki, dla nowych kupców na targowisku miejskim zostanie przygotowana do działalności handlowej boczna płyta stadionu miejskiego.
Pozyskujemy nowy teren, boisko boczne stadionu Stali, to będą lepsze warunki. Z czasem zadaszymy targowisko, no starą część targowiska, zrobimy parkingi. To będzie naprawdę miejsce, które będzie dobrym miejscem, poszerzymy tę ofertę, myślę też dla dzieci, żeby nie nudziły się w czasie zakupów rodziców i to będzie porządnie zrobione.
Spore zmiany, a po części powrót do rozwiązań z przeszłości czeka Miejski Zakład Komunikacji. Zaproszeni przez gminę specjaliści przygotowali analizy dotychczasowych kursów i przebiegu linii.
Dotyczą m.in. skomunikowania autobusów pod kątem np. przyjazdu pociągów na stację Nyskiego Dworca. To ma powiązanie z naszą strategią budowy centrum przesiadkowego. W ramach budowy struktury linii autobusowych musimy uwzględniać fakt inwestycji w to centrum przesiadkowe w okolicy dworca. To musi być miejsce, do którego mieszkańcy, jeżeli już trafią, to w każdym kierunku się rozjadą autobusami.
Ma być też więcej kursów, przede wszystkim w weekendy i późnym wieczorem. Na próbę już od początku maja częściej kursują weekendowe autobusy do Rusocina, a dodatkowe kursy pojawią się też na innych liniach. Test ma potrwać 3 miesiące, potem w zależności od popularności nowych połączeń zostaną one utrzymane lub nie. Zmiany, jak zapowiada wiceburmistrz Marek Rymarz, mogą dotknąć również zniżek do biletów, jakie obecnie oferuje MZK.
Nasze miejskie zakłady komunikacji miejskiej oferują dosyć dużą liczbę zniżek. Tak? One są troszeczkę ponadnormatywne i w ramach tej analizy wskazano, że może warto byłoby się zastanowić, które z nich jeszcze utrzymać.
Urzędnicy wskazują na to, że są skłonni zrezygnować z biletu jednorazowego na rzecz biletów czasowych na określoną ilość minut w podróży autobusem.
Największą jednak nowością, choć nie do końca, bo już wcześniej przerabianą, będzie powrót do starej numeracji autobusów. Urząd Miejski chce znowu zmienić litery na cyfry w oznaczeniach linii. Przypomnijmy, jeszcze w styczniu urzędnicy w magistracie zapowiadali takie zmiany, ale w lutym się z nich wycofali, tłumacząc się kosztami i zamieszaniem, jakie to spowoduje. Dzisiaj jednak nowy pomysł na stare oznaczenia wraca do łask.
Zgodnie też z rekomendacją, która była wskazana przez ekspertów, zmieni się nazewnictwo linii. Potwierdzają to również badania i sondy internetowe, które żeśmy robili. W marcu ponad 2000 osób zostało przepytanych przez ankieterów w autobusach miejskich.
I jak wyjaśnia Marek Rymarz, z przeprowadzonej ankiety wynika, że mieszkańcy Nysy takich zmian oczekują. Nowe nazwy linii zaczną funkcjonować od 1 lipca. Reszta zmian będzie wprowadzona sukcesywnie na przestrzeni najbliższych 2 lat, bo takie są ramy czasowe powstania centrum przesiadkowego. MZK i opłaty targowe to jednak nie jedyne ważne tematy, jakimi zajmowali się radni podczas ubiegłotygodniowej sesji miejskiej. We czwartek radni zdecydowali również o powołaniu do życia Centrum Integracji Społecznej, które ma pomóc osobom wykluczonym społecznie i długotrwale bezrobotnym. Powstanie Centrum Integracji Społecznej było jednym z punktów wyborczych kampanii Kordiana Kolbiarza. Instytucja, która zacznie działać od początku 2016 roku, ma za zadanie przeprowadzenie wśród swoich podopiecznych reintegracji zawodowej i społecznej.
Jest to centrum, które będzie dawało pracę bezrobotnym, wykluczonym społecznie, długotrwale bezrobotnym i też pozwoli na to, że usługi świadczone przez gminę, na przykład remontowe, porządkowe, inwestycyjne, będą prowadzone w sposób szybszy, lepszy i tańszy.
Samorządowe zakłady budżetowe, jakimi są CIS-y, zakładają prowadzenie działalności wytwórczej, którą będą się parali ich podopieczni. Tak jak w zwyczajnym przedsiębiorstwie za swoją pracę będą otrzymywali wynagrodzenie. Na początek w Nysie zostały przygotowane 3 rodzaje warsztatów, z których od przyszłego roku będą mogli skorzystać pierwsi uczestnicy.
Pierwszy z nich to będzie warsztat porządkowy i pielęgnacji terenów zielonych, drugi warsztat remontowo-budowlany, w tym brukarski, i trzeci to będzie warsztat rękodzielniczy i szwalniczy. Zamierzamy w dalszej perspektywie zarówno rozszerzać działalność tych warsztatów, o których wspomniałam, jak również poszerzać o kolejne, a mianowicie o warsztat gastronomiczny oraz warsztat opiekuńczy nad osobami chorymi i seniorami.
Na początku działalności w zajęciach Centrum Integracji Społecznej weźmie udział kilkadziesiąt osób, mówi Katarzyna Godyń, autorka projektów warsztatów.
Na rok 2016 przewidujemy minimalną liczbę osób, to jest 35 osób. Zamierzamy w pierwszej kolejności objąć działaniami osoby, które ukończyły programy terapii uzależnień.
Ale dodaje, że oferta centrum będzie sukcesywnie rozwijana.
W dalszym okresie, zarówno w 2016, jak i w latach kolejnych, będą brane pod uwagę inne osoby wykluczone społecznie, w tym długotrwale bezrobotne, w tym osoby niepełnosprawne, w tym osoby z zaburzeniami psychicznymi. Także wszystkie te osoby uprawnione, które mogą być uczestnikami Centrów Integracji Społecznej, będą zaangażowane w te nasze warsztaty.
Jak podkreśla Kordian Kolbiarz, potrzeba utworzenia centrum jest ogromna, bo w Nysie do pomocy CIS-u kwalifikuje się co trzeci bezrobotny.
Po pierwsze tego potrzebują bezrobotni, którzy mają problemy spore z wejściem na rynek pracy. Około 1000 osób w Nysie takiej pomocy potrzebuje, a mamy około 3000 bezrobotnych. Natomiast około 1000 niestety musi mieć mocne wsparcie, jeżeli tylko skierowanie do pracy. Są to osoby, które wymagają dużej pomocy, dużej pracy z nimi.
Innym profitem z prowadzenia Centrum Integracji Społecznej jest to, że praca, jaką będą wykonywali uczestnicy warsztatów, będzie finansowana ze środków ministerialnych, a miasto zaoszczędzi na pracach porządkowych i remontowych.
Do tej pory było tak, że większość tego typu pracy wykonywały firmy spoza gminy Nysa. Chcemy te pieniądze zostawić tutaj w mieście dla mieszkańców, abyśmy z tego mocniej korzystali. Stąd też CIS, patrząc na doświadczenia innych miast w całej Polsce, widzimy, że jest to możliwe. Można zatrzymać dużo więcej pieniędzy przy inwestycjach, remontach, pracach porządkowych, czy nawet opiekuńczych, bo też są takie pomysły i to jest ta wartość.
Centrum Integracji Społecznej w Nysie będzie mieściło się przy ulicy Kościuszki w budynku B dawnego gimnazjum nr 3. Nyski CIS będzie trzecią tego rodzaju instytucją na Opolszczyźnie. Pozostałe funkcjonują w Strzelcach Opolskich i w Byczynie. Odliczamy już czas do Dni Nysy. Święto miasta rozpocznie się w piątek 22 maja uroczystym pochodem i potrwa do niedzieli. W pierwszym dniu imprezy centrum wydarzeń będzie scena na rynku i bastion Świętej Jadwigi. W sobotę i niedzielę główne uroczystości przeniosą się na stadion miejski przy ulicy Kraszewskiego. Na scenie wystąpią tam zespoły z Nyskiego Domu Kultury, a także Gorgon, Desynki, Anna Deko oraz zwycięzcy konkursu Zagraj z Gwiazdą. Gwiazdą wieczoru będzie zespół Demono, a dzień zakończy się imprezą pod gołym niebem z DJ-em. W niedzielę na stadionowej scenie zaprezentują się wykonawcy z Nyskiego Studia Piosenki, ponadto zespół Lesioki, Magdalena Krzemień oraz gwiazda wieczoru Agnieszka Chylińska. Podczas trwania Dni Nysy odbędzie się również kilkanaście imprez towarzyszących, sportowych i zabaw. Na rynku w niedzielę będzie można zagrać m.in. w drugą edycję gry miejskiej. Ponadto na stadionie przy ulicy Kraszewskiego rozłoży się podobnie jak w ubiegłym roku Wesołe Miasteczko. Sponsorami imprezy są Węglomix, Galeria Dekada, Port Lotniczy Wrocław, Castorama, Polo Market, Avon, Skoki Stefczyka i Pascal. Organizacją tegorocznej edycji Dni Nysy na Stadionie Miejskim zajmuje się Stowarzyszenie Adastra.
Już w tym tygodniu rozpoczyna się Tydzień Bibliotek. To ogólnopolska akcja służąca nieszablonowemu promowaniu czytelnictwa. Jest organizowana od 2004 roku przez Stowarzyszenie Bibliotekarzy Polskich. W Nysie w jej ramach w Miejsko-Gminnej Bibliotece będzie można potańczyć, obejrzeć ciekawy wernisaż czy rozwikłać zagadkę kryminalną.
Polacy nie czytają książek. Od lat grzmią dziennikarze, naukowcy i intelektualiści. Kolejne apele, kampanie na czele ze słynną akcją Nie czytasz, nie idę z tobą do łóżka trafiają w próżnię. Z badań czytelnictwa przeprowadzonych przez Bibliotekę Narodową wynika, że w zeszłym roku 4 na 10 Polaków nie przeczytało ani jednej książki. Połowa naszych rodaków nie sięgnęła nawet po tekst dłuższy niż 3 strony. Biblioteki jednak nie składają broni i w walce o nasze umysły sięgają po niekonwencjonalne formy promocji czytelnictwa. W piątek rozpoczyna się Tydzień Bibliotek. W Nyskiej Bibliotece Miejsko-Gminnej dojdzie w tym dniu do morderstwa.
Wielkimi krokami zbliża się święto bibliotek, czyli Tydzień Bibliotek, który zaczyna się już 8 maja i potrwa do 15 maja. W związku z tym w Nyskiej Bibliotece będzie się odbywał szereg różnych, myślę, dla Państwa interesujących imprez. Zaczynamy 8 maja. No, myślę, bardzo ciekawą propozycją, bo będzie morderstwo w bibliotece.
Wszystkich przerażonych widzów, którzy zaczęli właśnie nerwowo obgryzać paznokcie czy chwycili za telefon, by wybrać numer 112, uspokajamy. Nikt nie zginie, za to zabawy będzie co niemiara.
Myślę, że Państwu bardzo się spodoba ten pomysł. O godzinie 19 ruszamy. I wszyscy, którzy przyjdziecie do nas, będziecie oczywiście detektywami. Będziecie myśleć, kombinować, rozmawiać, żeby dojść, kto zabił i dlaczego. Chciałabym, żeby Państwo naprawdę świetnie się bawili. Trzeba będzie na pewno przyjść z otwartą głową, z pomysłowością i przede wszystkim z nastawieniem na zabawę, bo przecież będzie to tylko gra.
Wcielić się w Sherlocka Holmesa czy Herkulesa Poirot brzmi kusząco, zwłaszcza dla fanów kryminałów. Nawet najsłynniejszy serialowy lekarz dr House inspirowany był przecież postacią słynnego angielskiego detektywa, tyle że zamiast przestępców tropił podstępne choroby. W tropieniu fikcyjnego mordercy uczestnikom zabawy w bibliotece pomagał będzie moderator.
Będzie moderator całej imprezy, będzie to osoba, która napisała scenariusz, więc będzie świetnie zorientowana w całości imprezy. Dzięki niej będzie można przeprowadzić całość sprawnie. Będą osoby oczywiście, które będą kierowały uczestnikami, które w razie czego pomogą oczywiście nie w dedukcji, ale w tym, żeby się nie pogubić w całości. No i będą aktorzy oczywiście, którzy będą do przesłuchania, aktorzy amatorzy zaznaczam. Także w większości to będą pracownicy naszej biblioteki, więc spotkamy się z naszymi czytelnikami, mieszkańcami jakby w zupełnie nowej roli i odsłonie.
Na rozwiązywaniu zagadki kryminalnej się jednak nie skończy. W tygodniu bibliotek na wszystkich, którzy odwiedzą jej gmach, będzie czekać wiele innych atrakcji. 11 maja będzie można na przykład potańczyć.
Godzina 18, warsztaty taneczne z pokazem tańca, będzie salsa. Tutaj ta impreza jest na zapisy, więc trzeba wcześniej skontaktować się z biblioteką. Numery telefonów są na naszych stronach, na naszej stronie internetowej, na Facebooku, także możecie Państwo się z nami skontaktować. Ponieważ ze względu na ograniczoną ilość miejsc musimy wcześniej mieć informację, ilu będziemy mieć uczestników.
Dla najmłodszych biblioteka przygotowała pokaz teatrzyku kukiełkowego. W ramach tygodnia bibliotek odbędzie się także promocja książki Modrzewie siwieją na rudo oraz wernisaż wystawy Maroko w fotografii.
Zapraszamy. Myślę, że na pewno będzie bardzo przyjemnie.
W niedzielę obchodziliśmy 224. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Z tej okazji świętowano w całej Polsce. Nysa, rzecz jasna, także przyłączyła się do obchodów. Rocznicę uchwalenia pierwszej w Europie i drugiej na świecie konstytucji obchodzono między innymi podczas biesiady patriotycznej w bastionie Świętej Jadwigi.
Uroczyste obchody rozpoczęły się o godzinie 9:30 mszą świętą odprawioną w Bazylice Mniejszej z udziałem pocztów sztandarowych m.in. służb mundurowych, związków, stowarzyszeń, kombatantów oraz szkół. Po uroczystej mszy mieszkańcy Nysy tradycyjnie udali się pod pomnik patriotom polskim, by oddać hołd twórcom Konstytucji 3 maja i uczcić kolejną rocznicę pierwszej europejskiej konstytucji. Pod pomnikiem wieńce złożyło blisko 70 delegacji, m.in. władz samorządowych, partii politycznych czy harcerzy z Hufca w Nysie. Prawdziwą wisienką na torcie była biesiada patriotyczna zorganizowana w bastionie Świętej Jadwigi.
Dziś spotykamy się na Biesiadzie Patriotycznej. Po raz pierwszy robimy to w takiej formule, że spotykamy się po południu. W tej formule, w której się spotykamy teraz po południu, świętujemy tak bardziej radośnie to święto Konstytucji 3 maja. Mamy dzieci i młodzież, która uświetnia swoimi występami ten miłe niedzielne popołudnie.
Uświetniająca niedzielne popołudnie biesiada była wspólnym przedsięwzięciem Nyskiego Domu Kultury i Urzędu Miejskiego.
Nyski Dom Kultury we współpracy oczywiście z Urzędem Miejskim w Nysie przygotował program patriotyczny. Dzisiaj od godziny 16 w Bastionie Świętej Jadwigi mamy wokalistów Nyskiego Studia Piosenki pod kierownictwem pana Dariusza Orłowskiego. Teraz na scenie prezentują się uczniowie Szkoły Podstawowej nr 3 w Nysie, a cały program zakończy Niepubliczna Szkoła Podstawowa wraz z innymi uczniami. To będzie podsumowanie szkolnego przeglądu tańców narodowych, a więc wszyscy ci, którzy wzięli w nim udział, zaprezentują się zaraz na scenie.
Jak biesiada to zabawa, więc aby uniknąć sztampy na scenie, tradycja mieszała się z nowoczesnością.
To jest program patriotyczny, nie wszystko jest tak bardzo ściśle powiązane, bo mogłoby być tutaj tylko same majowe jutrzenki, a program jest taki bardziej też luźny. Wokaliści śpiewali piosenki i po polsku, i po angielsku.
Czyli takie połączenie tradycji z nowoczesnością.
Tak, tak. Biesiada i program patriotyczny rzeczywiście ma bardzo różne oblicza, co mnie bardzo cieszy, że w tym roku tak licznie szkoły zechciały wziąć udział w obchodach święta 3 maja.
Miłym akcentem na zakończenie biesiady było wręczenie nagród laureatom konkursu organizowanego przez niepubliczną szkołę podstawową w Nysie. Frekwencja podczas biesiady dopisała. Nysanie tłumnie zjawili się, by świętować uchwalenie Konstytucji 3 maja. Do bastionu Świętej Jadwigi przychodziły całe rodziny chcące cieszyć się patriotyczną, radosną atmosferą.
To już wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości w piątek 8 maja. Do zobaczenia.